No cześć, tu znowu Andrew, a dziś pięć ciekawostek, ale zanim zaczniemy, zasubskrybuj kanał i pomóż mi się rozwinąć. A teraz zapraszam. Istnieje piłka nożna, piłka ręczna, ale czy wiedzieliście, że istnieje również piłka rowerowa? Mecze są rozgrywane na specjalnych rowerach na dwudziestosześciocalowych kołach. Zespoły składają się z dwóch zawodników, z czego jeden z nich to bramkarz, a drugi to tak zwany zawodnik polowy, który nie może używać rąk oraz nóg, lecz musi odbijać piłkę wyłącznie kołami roweru. Dodatkową ciekawostką jest fakt, że zawodnicy nie mogą dotykać stopami podłoża oraz to, że zdarzają się warianty gry pięcioosobowe. Tym razem przyjrzyjmy się na drogowe polskie absurdy. W Warszawie, w dzielnicy Wawer, powstała ścieżka rowerowa, która kończy się, uwaga, w rowie. Dyrektor Zarządu Dróg Miejskich nie widzi jednak problemu i jak sam twierdzi, tutaj cytuję, poruszanie się po niej nie stanowi niebezpieczeństwa dla żadnego uczestnika ruchu. Aha. W sierpniu bieżącego roku powstała nowa partia polityczna. Posłuchajcie. Sąd Okręgowy w Warszawie zarejestrował nową partię o nazwie Z Miłości do Koryta. W skrócie Z M D K. Jak się okazuje, twórcami owej partii jest kabaret Malina i jak twierdzą, w przyszłości chcą wystartować w wyborach. Jeśli chodzi o nazwę, to przynajmniej jedni są szczerzy w tej kwestii. Czy wiecie, że ludzkość wycięła już ponad pięćdziesiąt procent naturalnych lasów na Ziemi? Ocenia się, że każdego roku ginie nawet piętnaście milionów hektarów obszarów leśnych. A to oznacza, że co minutę wycinane są lasy o powierzchni trzydziestu sześciu boisk do gry w piłkę nożną. Więc można z grubsza ustalić, że co roku jest wycinane tyle lasów, ile na ogół rośnie ich w całej Polsce. A teraz coś, co sprawi, że poczujesz się staro, a jeśli nie, to i tak posłuchaj. Przypomnijmy sobie słynną bajkę z lat dziewięćdziesiątych o tytule Teletubies, a konkretniej postać słoneczka, w które wcieliła się dziewięciomiesięczna wtedy Jessica Smith, która aktualnie ma już dwadzieścia siedem lat. A za swoją rolę otrzymała dwieście pięćdziesiąt funtów i pudełko pełne zabawek.